Pod patronatem Polskiego Komitetu Olimpijskiego rozegrano w Wiśle 14. Spółdzielczą Spartakiadę Zimową. Organizatorem imprezy jest od początku Krajowa Rada Spółdzielcza oraz redakcja magazynu Tęcza Polska.
Pogoda potwierdza tylko fakt, że spółdzielcy zawsze mają rację. Nawet ten na górze nam sprzyja, bo dzisiaj mamy piękną, powiedziałem już kwietniową, wiosenną pogodę, gdzie ludzie spółdzielcy właśnie mogą się realizować nie tylko poprzez sprzedawanie, to czyli społem jakichś towaru, budowanie mieszkań, mieszkaniówka, czy ludzie niepełnosprawni to inwalidzi, ale również w formie takiej rekreacyjno-sportowej i po raz 14 spotykają się tu w Wiśle, żeby mogli się po pierwsze zintegrować, po drugie sprawdzić swoje możliwości sportowe. One oczywiście nie są na poziomie naszych olimpijczyków, aczkolwiek nie są najgorsze, dlatego że na olimpiadzie odnieśliśmy sukces w biegach na łyżwach, nie mając toru. A przegrywamy w piłkę, wydając miliardy na stadiony. Może byśmy stadiony rozebrali i byśmy lepiej wtedy grali. Natomiast my realizujemy to, co jest podstawową formą spółdzielni, prawda? Czyli nie tylko działalność gospodarcza, ale również ta działalność społeczno-wychowawcza, ta działalność integrująca, ten sposób na życie, sposób na spędzanie wolnego czasu. I właśnie Wisła, marzec, piękna pogoda, spółdzielcy wspólnie spędzają czas, bawią się, przy okazji wymieniają poglądy, też nie stronią od piwa, nie udawajmy, że coś takiego nie ma miejsca. Niekoniecznie trzeba pić w Frankfurcie na lotnisku, można się napić w Wiśle, bo dużo bezpieczniej.
Mariolka, dawaj, jedź, dawaj, dawaj, dawaj. Jej!
Po raz pierwszy Wisła nie powitała nas śniegiem, ale jest równie miło jak wtedy, kiedy było śnieżnie i zimno. Startujemy tutaj w różnych konkurencjach, które dotąd były nam nieznane i wszyscy się bardzo z tego cieszymy. Jest to piękna, integracyjna zabawa spółdzielców z całej Polski.
Się otworzyć.
Po raz pierwszy Wisła nie powitała nas śniegiem, ale jest równie miło jak wtedy, kiedy było śnieżnie i zimno. Startujemy tutaj w różnych konkurencjach, które dotąd były nam nieznane i wszyscy się bardzo z tego cieszymy. Jest to piękna, integracyjna zabawa spółdzielców z całej Polski.
Się otworzyć.
Już, dobra. I poszedł, proszę Państwa!
Wśród kobiet pierwsze miejsce zajęła Monika Wójcik ze Spółdzielni Handlowo-Usługowej z Halicza. Wśród mężczyzn zwyciężył Dominik Zawrotny z Banku Spółdzielczego w Jarocinie.